To też wymowne, że droga na szkółkę wiedzie przez krzyż. Bo tak naprawdę, jeżeli chodzi o szkółkę, to też to jest nauczanie, to też jest poznawanie Pana Jezusa Chrystusa. Podstawą Ewangelii jest krzyż Pana Jezusa Chrystusa. To taka pierwsza refleksja, a druga, strasznie mi się podobało to, co powiedział pastor Tomasz, że wtedy, kiedy jest ciężko, to warto też śpiewać. Ja sobie to muszę zanotować gdzieś tam w swoim sercu, a może nawet tam w swoich notatkach, bo to naprawdę jest praktyczna rada. To jest praktyczna rada dla naszego życia. Dlatego Słowo Boże mówi o tym, żeby uwielbiać Pana, żeby śpiewać, żeby nawet śpiewać psalmy. To jest praktyczna rada. Duch Święty jest duchem radości, bo On wie, że moc Boża przewyższa wszelką słabość, przewyższa wszelki ciężar. Muszę otworzyć. Prorok Izajasz powiedział kiedyś takie słowo. Ja już je przeczytam. Jest to Izajasza 46 rozdział, 9 werset. Wspominajcie sobie na rzeczy pierwsze. W niektórych przekładach jest napisane rzeczy dawne, które się działy od wieku, bom ja Bóg, a nie masz żadnego Boga więcej i nie masz do mnie podobnego. Tak jest zapisane w Słowie Bożym, tak jest zapisane u proroka Izajasza. Wspominaj rzeczy pierwsze, dawne, które działy się kiedyś. Może jest to wyrwane z kontekstu, bracia i siostry, ale ja dzisiaj chcę mówić o nadrzędnych, o pierwszych rzeczach dla naszego życia. O pierwszych rzeczach i będziemy dzisiaj czytać z pierwszej księgi dlatego. Bo już tam Bóg zawarł myśli dla naszego życia, dla naszego chrześcijańskiego życia. Mówi się o tym, że Stary Testament, a w zasadzie właśnie pierwsze rozdziały to są protoewangelią, są takim wstępem do Ewangelii Jezusa Chrystusa. I to prawda, bo tam jest bardzo dużo myśli, tam jest bardzo dużo myśli i także widać osobę Pana Jezusa Chrystusa. Wspominajcie na rzeczy pierwsze. Można by było powiedzieć pierwszej potrzeby. I dzisiaj właśnie taki temat, krótki. Ostatnio, pamiętam, przesadziłem, z jednego kazania zrobiły się dwa. To dzisiaj, mam nadzieję, nie pójdę tą drogą. <laughs> W razie czego to proszę jakoś sygnalizować.
I dzisiaj krótkie słowo na temat rzeczy najważniejszych, rzeczy pierwszych w naszym życiu, jak to powinno wyglądać, bracia i siostry. Rzeczy pierwszej potrzeby, tak jak nasze ciała, nasz, można powiedzieć, ziemski człowiek ma takie rzeczy pierwszej potrzeby, prawda? Tak samo i duchowy. Gdy nie ma tego zaspokojonego, gdy nie ma tych pierwszych rzeczy w jego życiu w sensie fizycznym, to tak naprawdę może nie przetrwać. Może wcale się nie rozwijać. Może nie poszerzać swoich horyzontów. Tak naprawdę, gdy nie ma zaspokojonych pierwszych potrzeb, to gdzie tam mowa o nowych możliwościach? I tak samo w duchowej rzeczywistości. Musi być fundament dla naszego życia. Musi być to, co Bóg chce, abyśmy poszli dalej. I tak mówi właśnie Słowo Boże na ten temat. Otwórzmy zresztą pierwszą księgę. Ja mam co prawda Nowy Testament, ale posiłkuję się laptopem. Pierwszy rozdział, pierwszy werset. Co jest napisane? Na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Pierwszą rzecz, na początku Bóg stworzył niebo i ziemię. Ziemia zaś była bezładem i pustkowiem. Ciemność była nad powierzchnią bezmiaru wód, a Duch Boży unosił się nad wodami. I to jest, wierzę, pierwsza myśl dla naszego duchowego życia, bracia i siostry. Co ma być na początku w naszym życiu? W jaki sposób mamy zgłębiać Pana? Jest napisane, że Duch Boży unosił się nad tym wszystkim. Ziemia była bezładem i pustkowiem. W innym miejscu jest napisane chaosem. Jeszcze niepoukładana. Jeszcze nieprzejrzysta, niesystematyczna. Bracia i siostry, chcę wyraźnie powiedzieć, że Duch Święty jest nam potrzebny w naszym chrześcijańskim życiu. Do tego, aby nie było chaosu, aby nie było błędnych decyzji, aby nie było pomieszania z poplątaniem, aby nie było zwiedzenia. Potrzebny jest Duch Święty. Aby było zrozumienie Boga, musimy żyć z Duchem Świętym. Musimy szukać obecności Ducha Świętego. Musimy rozwijać się w mocy Ducha Świętego. To jest jedna z najważniejszych rzeczy dla naszego chrześcijańskiego życia. Jedna z pierwszych, która powinna być w naszym duchowym planie. Poznawać moc Ducha Świętego. Słuchać, co Bóg mówi do zboru. Tak jak w Starym Testamencie jest, w Nowym Testamencie, w Objawieniu jest napisane. Słuchajcie, co Duch Święty mówi do zboru.
Podstawą naszego życia ma być Boże kierownictwo, oparte na Bożym przewodzeniu. I ja lubię to słowo, bracia i siostry, bo przewodzenie to jest wspaniałe, wspaniałe słowo. Bo to znaczy, że Bóg ma przewodzić naszym życiem. Ma kierować naszym życiem. To znaczy, że Duch Święty ma kierować naszymi krokami. Ale to jest także pytanie, czy my jesteśmy dobrym nośnikiem. Jeżeli coś przewodzi, no to właśnie, może jakiś materiał przewodzić ciepło, przewodzić prąd. Czy my jesteśmy takim dobrym przewodnikiem dla Ducha Świętego? Czy Duch Święty nas wypełnia i później z nas idzie dalej na ten świat, na innych ludzi? W naszym zachowaniu, w naszych emocjach, w naszym słowie, w naszym patrzeniu na rzeczywistość. Czy jesteśmy dobrym przewodnikiem? Ja akurat ukończyłem szkołę także elektryczną, elektroniczną, ale gniazdka nie założę. Ale pamiętam, że było tam takie mądre słowo rezystancja, opór. Że niektórzy, które przewodniki wydawałoby się powinny bez problemu puszczać dalej to, co otrzymały. Ale pojawia się rezystancja, opór. Będziemy to kumulować jak opornik. Nie, Bóg zachęca nas do tego, abyśmy byli także przewodnikami tego, co Bóg daje nam, abyśmy to dawali drugiemu człowiekowi. Kierownictwo. Czy my jesteśmy kierowani przez Ducha Świętego? Czy my słuchamy się Słowa Bożego, bracia i siostry? W Nowym Testamencie jest napisane, i to w Ewangelii Jana też w pierwszym rozdziale. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga, a Bogiem było Słowo. Wiecie, bracia i siostry, czasami gdzieś tutaj jest zamieszanie. Niektórzy chcą być kierowani tylko Duchem Świętym, a Słowo gdzieś daleko. A niektórzy mówią tylko Słowo. A gdzie tam Duch? Nie ma. To w zasadzie nie ma za bardzo czegoś takiego. Źle to rozumiecie. Ale ja chcę powiedzieć wyraźnie, że Duch Święty zawsze potwierdza Słowo Boże. Jest napisane, że Słowo Boże ma moc wtedy, kiedy jest natchnione Duchem Świętym. Można być teologiem, można być filozofem Słowa, można znać je na pamięć, ale gdy ono nie przemawia poprzez Ducha Świętego do naszego życia, jeżeli Duch Święty nie ożywia tego Słowa, to tylko jesteśmy mamy tylko znajomość Słowa, znajomość prawa, znajomość zasad, znajomość etyki.
Ale Bóg chce, aby Duch Święty mówił poprzez Słowo, aby nas ożywiał, aby to była jedna strona medalu. Słowo i Duch Święty to jedna i ta sama moneta. Nie można żyć i czerpać z bogactwa Bożego, wykluczając ze Słowa Ducha Świętego. Nie można być prowadzonym przez Ducha Świętego, wykluczając Słowo Boże. To jest jedna i ta sama moneta. Nie będę już to może więcej tłumaczył. Pójdźmy dalej. Albowiem wszyscy ci, których prowadzi Duch Boży, są synami Bożymi, są dziećmi Bożymi. To jest werset z Nowego Testamentu. Zachęcam nas do tego, aby szukać społeczności z Duchem Świętym. Jest to jedna z pierwszych rzeczy dla naszego życia. Trzeci werset z Księgi Rodzaju. Wtedy Bóg rzekł: niech się stanie światłość i co? I stała się światłość. To znowuż jedna z pierwszych rzeczy fundamentalnych do tego, aby rozwijać swoją relację z Bogiem. My znacznie więcej wiemy o światłości w sensie duchowym, bracia i siostry. Znacznie więcej Bóg objawił nam, czym jest wspaniała światłość duchowa dla naszego życia. Prawdziwa światłość, która oświeca każdego człowieka, przyszła na świat. Na świecie był i świat przezeń powstał, lecz świat go nie poznał. Do swej własności przyszedł, ale swoi, ci, którzy należą do Niego, go nie przyjęli. Tym zaś, którzy go przyjęli, dał prawo stać się dziećmi Bożymi, tym, którzy wierzą w imię Jego, którzy narodzili się nie z krwi, ani z cielesnej woli mężczyzny, lecz z Boga. Inny werset z Ewangelii, też Jana. Pan Jezus stanął pośrodku ludzi wierzących, pośrodku tych, którzy znają prawo, pośrodku faryzeuszów, którzy poświęcili może swoje życie całkowicie Słowu Bożemu, ale nie szukali Bożego natchnienia w tym Słowie, tylko szukali mądrości. I czasami nawet swoją mądrość dokładali do Słowa Bożego. Jak było 10 przykazań, to później okazało się, że nie jest 10, tylko nie pamiętam, tam chyba było 438 już później przykazań. Tak człowiek potrafił swoją filozofię dokładać do słowa. Zamiast szukać Bożego natchnienia, Bożego prowadzenia, Bożej obecności, Bożej mocy wypływającej ze słowa.
Pan Jezus pośród tych ludzi stanął i powiedział: ja jestem, jam jest światłością świata. Kto idzie za mną, nie będzie chodził w ciemności, lecz będzie miał światło życia. Bracia i siostry, Pan Jezus powinien być centrum całego naszego życia. Pan Jezus powinien być centrum całego naszego nauczania. Pan Jezus powinien być w centrum każdej naszej decyzji. Pan Jezus. Tak czasami łatwo iść w różne rzeczy, a pomijać Pana Jezusa Chrystusa. Tak wiele nauk pojawia się, gdzie Pan Jezus Chrystus jest spychany na bok, a wyciąga się jakieś fragmenty Słowa Bożego. Ale Pan Jezus jest centrum. Apostoł Paweł bardzo dobrze to rozumiał i mówił: ja nie chcę o niczym innym mówić. Jest tyle ważnych rzeczy, ale najważniejsza jest to, że chcę mówić o Jezusie Chrystusie i to jakim? Ukrzyżowanym. Ja pamiętam, nauczałem w jednym zborze na temat Nowego Przymierza i jedna osoba się zgorszyła. Osoba, która szła w stronę przymierza starego, zakonu. I pamiętam, gdy powiedziałem z kazalnicy, że nie ma większego przymierza niż krew Jezusa Chrystusa z ludem Bożym. Że to jest ważniejsze przymierze nawet niż te, które było na górze Syjon. To pamiętam, że to bardzo mocno <laughs> tą osobę wzburzyło. Ale ja to powtórzę, nie ma. Najważniejszy jest Pan Jezus Chrystus. On jest doskonały. On jest objawieniem, jaki jest Bóg. Boga nikt nigdy nie widział, mówi Słowo, ale jednorodzony Syn, który jest na łonie Ojca, objawił Go. Kto widział Ojca, widział mnie, mówi Pan Jezus. Pan Jezus, centrum wszystkiego, centrum naszego życia, centrum chrześcijaństwa. Wszystkie nauki, różne kościoły różne rzeczy akcentują. Ale jeżeli Pan Jezus Chrystus będzie w centrum, to to będzie najwspanialszy kościół, jaki może istnieć. Bo duchu i oblubienica co mówią? Przyjdź. Nową nauką, nowe możliwości. A może przyjdźcie pieniądze z wszystkich stron świata do kościoła. Nie, mówi duch i oblubienica. Mówią: przyjdź, Panie Jezu. Pan Jezus, centrum wszystkiego. 26 werset.
A wreszcie rzekł Bóg: uczyńmy człowieka na nasz obraz, podobnego nam, niech panuje nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym, nad bydłem, nad ziemią, nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Stworzył więc Bóg człowieka na swój obraz, na obraz Boży stworzył go. Stworzył mężczyznę i niewiastę. Mężczyznę i niewiastę. To jest takie mocne podkreślenie, żeby nie było tutaj jakiegoś rozdwojenia. Bo czasami gdzieś tam też są nauki takie, które mówią, no mężczyzna, tylko mężczyzna, prawda? Człowiek, mężczyzna, a <laughs> ewentualnie kobieta, to trzeba się nad tym zastanowić. To były nauki zresztą, na których nawet i demokracje wyrastały. Natomiast tutaj Bóg wyraźnie mówi, stworzył na swoje podobieństwo i kobietę, i mężczyznę. I to też jest jedna z pierwszych rzeczy, jaka powinna być w naszym życiu. Chęć, pragnienie wewnętrzne, aby nasze życie było podobne do Pana Jezusa Chrystusa. Do tego, aby być podobnymi. Jest taka pieśń. Chcę do Ciebie podobnym być, Jezu. Tak chcę do Ciebie podobnym być. Tam jest dwa razy nawet to podkreślone. Bo wierzę, że ta osoba, która pisała tą pieśń, miała to w swoim sercu i dwa razy to podkreśliła w tym refrenie, że chcę do Ciebie podobnym być. Tak, Panie, ja chcę do Ciebie podobnym być. Bóg stworzył człowieka na swój obraz. I czasami ja patrzę w lustro i mówię, chyba się pomylił. Niektóre rzeczy się zdewaluowały, niektóre się zatraciły. Ale to nie było wolą Bożą dla człowieka. Wolą Bożą jest, abyś był podobny do swojego Stwórcy. Nie taki sam, nie identyczny, bo nigdy nie będziesz. Na podobieństwo. Co to znaczy być podobnym do Pana Boga, podobnym do Pana Jezusa Chrystusa? Ja kiedyś do końca tego nie rozumiałem, ale wierzę, że Bóg przez Ducha Świętego objawił mi, wyjaśnił. I kiedyś mówiłem na ten temat i użyłem takiego przykładu. Gdy o kimś rozmawiamy, o jakimś wspaniałym człowieku i z takim akcentujemy różne rzeczy, opisujemy, to nawet jest taka terminologia i można powiedzieć, rysujesz obraz tego człowieka przed moimi oczami.
I takie ma być nasze życie. Gdy rozmawiamy o kimś, rozmawiamy o Bogu z kimś, to mamy rysować obraz Pana Boga przed Jego życiem. My mamy być tymi, którzy prowadzą do Pana Boga, nie tymi, którzy zastępują Pana Boga. W nas ludzie mają widzieć Boże działanie. W nas ludzie mają widzieć zachętę do tego, aby poznać Boga indywidualnie, osobiście. My czasami chcielibyśmy nawet Pana Boga zastąpić. A, tu jestem. Ja mam moc, ja mam siłę, ja mam potęgę, to do mnie. Ja mam autorytet. Nie! Tu chodzi o to, że my mamy kierować ludzki wzrok. Wzrok drugiego człowieka na jego Stwórcę, na Pana Boga. Nie na nas. Nie na nasze przymioty, nie na nasze doskonałości czy niedoskonałości. My mamy tacy być, aby inni zapragnęli Pana Boga w swoim życiu, poznać Go osobiście. Po to nas stworzył Bóg. Po to, abyśmy byli w ten sposób Jego odbiciem. Chcę do Ciebie podobnym być, Jezu. Tak chcę do Ciebie podobnym być. To jest dążenie nasze. To jest, wierzę, także dążenie Kościoła. 28 werset. Po czym Bóg im błogosławił, mówiąc do nich: bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną, abyście panowali nad rybami morskimi, nad ptactwem powietrznym i nad wszystkimi zwierzętami pełzającymi po ziemi. Zaludniali ziemię. To muszę się podzielić tutaj taką dobrą nowiną, że Kasia dzisiaj nie ma grypy jelitowej, chociaż wymiotuje, ale jest w ciąży.
Amen.
Także
Amen. Gratulujemy Kasia.
<laughs> tak, także generalnie no po prostu
Jest nas więcej.
tak, wszystkie, <laughs> tak, jest nas więcej, Kościół przybywa, także i rozrasta się <laughs> i dlatego właśnie dzisiaj nie ma, bo się źle czuje i akurat musiała zostać w domu.
Amen. Super.
Też proszę o modlitwę, bracia i siostry.
Będziemy się modlić. O.
Wracając jednak do słowa, bądźcie płodni i rozmnażajcie się, abyście zaludnili ziemię i uczynili ją sobie poddaną. Ja te wszystkie wersety, bracia i siostry, przekładam na warstwę duchową. Oczywiście one były i dosłownie do człowieka w tamtym momencie, ale także Bóg posługiwał się taką metaforą do tego, aby także i duchowe życie człowieka wzmocnić, zaplanować.
Kościół jest powołany, tak jak słyszeliśmy i dzisiaj, do tego, aby tą dobrą nowinę, tą znajomość Boga w swoim życiu, tą obecność Bożą nie zatrzymywać jako pornik tylko i wyłącznie dla siebie. To jest ta cała idea przewodnictwa materii. Abyśmy to, co otrzymamy od Boga, dawali innym ludziom. To, że Bóg chce nas wypełniać, to nie po to, abyśmy byli jak sadzawka, która nie ma ujścia. Bo wiadomo, co z taką sadzawką się dzieje po jakimś czasie. To wszystko jest po to, że gdy te wspaniałe wody życia przypływają do Kościoła, to żeby Kościół mógł tym dalej służyć innym ludziom. Słowo Boże mówi, Pan Jezus Chrystus mówi: idźcie na cały świat i głoście Ewangelię wszelkiemu stworzeniu. Kto uwierzy i przyjmie chrzest, będzie zbawiony, a kto nie uwierzy, będzie potępiony. Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać, nowymi językami mówić będą, węże brać będą do rąk, a jeśli by co zatrutego wypili, nie będzie im szkodzić. Na chorych ręce kłaść będą i ci odzyskają zdrowie. Widzimy tutaj moc Ducha Świętego, która jest aktywna, która pragnie. W zasadzie nie moc, Duch Święty jest aktywny, jest pragnie do tego, aby czynić ludzi sługami Pana Boga, czynić ludzi dziećmi Bożymi. I pragnie to czynić nie indywidualnie, ale z Kościołem, ze mną i z Tobą, bracie i siostry. Bądźcie płodni, rozmnażajcie się i zaludniajcie ziemię. Czyńcie ją sobie poddaną. Diabeł pragnie mieć całkowitą władzę nad wszystkim, ale Bóg chce, abyśmy, my, ludzie wierzący, głosili Jego królestwo, bo to królestwo jest mocniejsze niż wszystkie królestwa ziemskie. I jeszcze w drugim rozdziale, w 15 wersie, na zakończenie, jest napisane następujące słowo. Pan Bóg wziął zatem człowieka, umieścił go w ogrodzie Eden, aby uprawiał go i doglądał. W innym, pewnie w tym przekładzie jest napisane, aby uprawiał go i strzegł. I na tym akurat z tego wersetu zakończę. Pan Bóg wziął człowieka, osadził go w cudownym miejscu.
Aby to miejsce także i uprawiał, i strzegł, i doglądał, i troszczył się. Ja wierzę, że każdy z nas, bracia i siostry, jest powołany do określonej służby, do określonego miejsca. To, że jesteśmy tutaj dzisiaj, w tym miejscu, to też jest Boże powołanie dla naszego życia. I tutaj pytanie, czy dbasz o Bożą winnicę? Czy troszczysz się? Czy masz myśl taką, że no przecież na zewnątrz jest wiele niebezpieczeństw? Jest tak napisane, że diabeł chodzi wokół jak lew ryczący, patrzy kogo by pożreć, połknąć. W tamtym momencie Adam też miał taką informację od Pana Boga. Słuchaj, ja cię umiejscawiam we wspaniałym miejscu, ale nie po to tylko, abyś się wylegiwał, ale abyś już uprawiał ten ogród dalej i abyś go strzegł. Ale strzegł przed kim? Przed czym w tamtym momencie mógł zadać Adam pytanie? Ja wierzę, że Pan Bóg dał pewne wskazówki, że będzie moment, w którym pojawi się ktoś, kto będzie chciał cię zjeść. Że jest taka istota, która niekoniecznie chce dobrego dla ciebie, dla twojej małżonki. Masz strzec ten ogród. Ja ci go daję, ale masz go strzec. Czy dbasz o winnicę Pana? To jest jedna z pierwszych rzeczy, bracia i siostry, którą powinniśmy czynić w swoim życiu. Jest taki werset: przeto póki czas mamy, dobrze czyńmy wszystkim, a najwięcej domownikom wiary. Nie zawsze będzie czas. Nie zawsze będą możliwości. Ale Bóg zachęca nas o troskę wzajemną. To jest jedna z pierwszych rzeczy. Czasami jest tak, że możemy się zapędzić. Myślimy o wielkich namiotach, o milionach osób na ewangelizacjach, a nie widzimy brata czy siostry w kościele. Czasami też jest tak. To słowo także mówi o naszych domach, o naszych rodzinach, o naszych matkach, naszych ojcach, naszych dzieciach. O tym, czy nasz brat rodzony, czy nasza siostra jest zbawiony, czy nie potrzebuje pomocy. To też jest to słowo. Bóg nie chce na pewno takiej sytuacji, że będziemy wielkimi ewangelistami, a nasze rodziny będą w ruinach. Czy dbasz o winnicę Pana? To też jest jedna z pierwszych rzeczy ważnych dla mnie, dla Ciebie, dla Kościoła. Powstańmy.
Chwała Ci.
Panie, bądź